Cześć, nazywam się Kasia Berej, finalistka Tax'n'You rocznik dwa tysiące jedenaście. Lubię rywalizację, więc wzięłam udział w konkursie Tax'n'You. Chciałam się sprawdzić i zwiększyć swoje szanse na pracę. I co? Zostałam finalistką i wygrałam miesięczne praktyki. Od tego konkursu zaczęła się moja kariera. Teraz jestem asystentem w zespole do spraw V A T. Praca w K P M G daje mi ogromne perspektywy. Firma wciąż stawia przede mną nowe wyzwania. Praca nauczyła mnie staranności i dbałości o szczegóły. Każdego dnia uczę się czegoś nowego. Polecam K P M G jako pracodawcę, bo zajmuje się szerokim spektrum spraw i daje ogromne możliwości. C V wzbogacone o praktyki w K P M G jest bardzo cenne dla każdego studenta. Atmosfera w firmie jest bardzo przyjazna, każdy może tu liczyć na pomoc i wsparcie, bo zadania, z którymi się mierzymy, są bardzo poważne. I podoba mi się to, że wszyscy pracownicy mówią do, do siebie na ty. Na początku trochę mnie to dziwiło, ale teraz uważam, że to jest sympatyczne. Co dalej? Oczywiście marzy mi się dalszy rozwój i awans. Chcę również do-, zdać egzamin na doradcy podatkowego. W przyszłości liczę na coraz ciekawsze i ambitniejsze projekty, które poszerzą moją wiedzę i utwierdzą mnie w przekonaniu, że ścieżka, którą obrałam, jest słuszna. Pięć pozytywnych rzeczy o K P M G. Świetna atmosfera, fajni ludzie, zgrany zespół, bogaty pakiet świadczeń i dobre wynagrodzenie. Zajrzyj na stronę w w w kropka taxandyou kropka p l i dowiedz się, jak wziąć udział w tegorocznej edycji konkursu. Witamy rocznik Tax'n'You dwa tysiące dwanaście.